When you gonna stop breaking my heart?
Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable. Jest jeszcze przed środową aktualizacją, ale ze względu na to, że znalazłam troszeczkę czasu, chciałabym porobić zadania, które są tutaj właśnie w południowym kopycie, bo widziałam, że są dość fajne, a ja ich jeszcze nawet nie zaczęłam. Także po małym cięciu do Was wracam, posprawdzam, czy wszystko dobrze się nagrywa i lecimy z zadaniami. Dzięki za pomoc z pudełkami, Lorraine. Nie musiałaś, wiesz, to było bardzo miłe z twojej strony, dlatego dzięki. Zastanawiam się, gdzie mogła podziać się Madison. Może jest w swoim pokoju. Spójrz, będziemy mieć ryby na obiad dzisiejszego wieczora i nie oczyszczą się one same, chyba że cała rodzina chce jeść ryby z łuskami. Lorraine, jak miło, że chcesz pomóc, ale to nie jest twoja praca. Och, naprawdę chcesz? Okej, w takim układzie dzięki. Jezu, jak ja nie lubię tego wykorzystywania w tej grze. Proszę, pożycz mój nóż do usuwania łusek z ryb. Ryby znajdują się w żółtym wiaderku. Tutaj. Muszę zejść z konia pewnie. Tak, tak jak myślałam. Tutaj Rockridge ma właśnie dużo do zrobienia wokół siebie, ale ja dziś trenowałam troszeczkę i nie chce mi się tego <laughs> robić. Nie. Czas też trzeba by było powbijać trochę reputacji. Gdzieniegdzie. I ostatnie. Okej. Co jeszcze? To było szybkie. Musiałaś to robić wcześniej. Dzięki za pomoc. Ach, przynajmniej ryby są gotowe do przyrządzenia. Jesteś pewna, że nie chcesz zostać i zjeść z nami? Okej, wiesz, wiem, że masz masę innych rzeczy do zrobienia, ale zaproszenie jest cały czas aktualne, jeśli zmienisz zdanie. Wiesz, próbowaliśmy znaleźć Madison, ale nie było jej w pobliżu. Zakładam, że jest gdzieś blisko zwierzaków. Mamy krowę, świnie i kurczaki. Jeśli nie jest przy jednym z nich, jest na pewno przy innych zwierzętach. Ona naprawdę kocha zwierzaki. To nie twoja praca, aby mi pomagać. I tak zrobiłaś już wystarczająco, ale być może poszukasz Madison i równocześnie weźmiesz te worki z jedzeniem, aby nakarmić zwierzęta. Być może znajdziesz Madison i będziesz karmić zwierzęta razem.
To świetnie. Ja się ogólnie zastanawiam, czy ja dobrze robię te zadania, bo chciałabym zrobić z tymi dzikimi końmi, ale nie wiem, czy to, czy nie to. Gdzie jeszcze? Czekajcie, co ja robię? Tutaj nie. Tutaj nie. To gdzie ja mam jechać? Ach, tu. Do świniutek. Tutaj też są te właśnie władki, które dodali w aktualizacji do kupienia, ale bez sens. O Boże, Boże, Boże. Ciekawe, co wymyślą za tydzień. Ślimaki za 300 starcoinsów pewnie. <laughs> Gdzie tutaj się to robi? Dobra, i Madison tutaj nie ma, ale to chyba właśnie z nią jest związane to zadanie z dzikimi końmi. Nie wiem. Albo ja go nie mam. Już wróciłaś? Nie znalazłaś Madison? Nie mam pojęcia, gdzie ona może być. Dlaczego pytasz? Słucham? Szkoła z internatem jest w drodze dla młodej damy, chyba że nauczy się ona brać odpowiedzialność za to, co powinna robić w domu. Nie powinna zapominać o swoich pracach domowych. Wybacz, ale to nie ma nic wspólnego z tobą. Muszę teraz poszukać Madison i wysłać ją następnie do Sigrid. Zastanawiam się, gdzie ona może być. Masz jakiś pomysł? Jeśli tak, to możesz sama spróbować powiedzieć jej, że ma pojawić się w domu, inaczej konfiskuję jej grę na wieki. Uważasz, że najlepiej będzie, jeśli pojedziesz do pustelnika i sprawdzisz, czy ona wie, gdzie może być Madison. Pojedź do pustelnika. Aha, czyli tam, gdzie są kucyki walijskie. Chyba. Jej, dzikie konie! Aha, ominęłam pustelnika przez to. No tak. Moment, bo zaraz się pewnie tu zabiję. Aha, to tam, okej. Zapomniałam już.
Czekajcie, jeszcze tylko sprawdzę za... <gasps> Stać mnie! O nie, o nie, o nie, żeby tylko mnie nie pokusiło. <laughs> Czy Hermit zna odpowiedź? Ech, co chcesz? Weź to narzędzie i szalej niczym młody pelikan. Okej, śmieszne zadanie. Czy widzisz tutaj Madison? Dokładnie. Zakładam więc, że jej nie ma tutaj. Pa. Ech. Czy wiem, gdzie jest? Moja siatka do łowienia jest zepsuta i chcesz pomóc mi w naprawie? Okej, możesz ją naprawić. Weź te narzędzia i szalej jak młody pelikan. Jezu. Jakie te zadania są dziwne. Ale już nie mam tego buga, że znikają mi te rzeczy. W ogóle ich nie było widać wcześniej, jeśli pamiętacie. Nie wiem. Sieć naprawiona. Mówisz, że szukasz Madison? Nie wiem. Może być pod dużym drzewem, obok tych kamieni, tych dwóch, na których znajduje się kolejny. Ja muszę poszukać trochę robaków. Nie mogę tego zrobić, kiedy tu jesteś. Żegnaj. Poszukaj Madison niedaleko dużego, starego drzewa. Czyli gdzie? O boż, znowu taki kawał, o boż. A nie, w sumie to nie jest tak daleko. To w ogóle wygląda jak jakieś takie celtyckie ruiny. Fajne. Chyba nie tu wjechałam. O, o, jest. Hej, och, jak fajnie, że tutaj jesteś. Co tam? Tata chce, żebym odrobiła moją pracę domową? Nuda. Co? Zabierze mi grę na wieki, jeśli nie pojawię się w domu? Tak, tak, obiecałam, że pojawię się z tobą, ale czekaj, zanim pójdziemy, możemy zostać tutaj jeszcze przez chwilę? Wiesz, że oglądam teraz dzikie konie, które żyją na wyspie? Chcesz iść ze mną i zobaczyć je? Jej! Jestem rozmówcą Madison, największym rozmówca w historii świata, a teraz zajmuję się studiowaniem jednego z najbardziej rzadkich koni w ich magicznym świecie. Ty możesz być zaklinaczką koni. Jak to brzmi? Będziemy udawać, że żyłaś tutaj na jednej z wysp razem z Rockridge. Dawno temu ocaliłaś mnie z wraku statku. Razem będziemy mogły odnaleźć króla koni. O Boże. <laughs> Naprawdę. Króla Night Trust. Night Trust. Trust.
Króla koni Night Drust, który spełnia życzenie, jeśli go złapiesz. Jeśli go nie złapiemy, nie będę mogła nigdy wrócić do domu. Chodź, pozwól, że usiądę na grzbiecie Rockridge i dogonimy i złapiemy dzikie konie. Jej! Czyli to jest to zadanie. Aha, czyli ja mam z nimi biec. Ale fajnie! Jestem chyba trochę za szybka jednak. Ale dobrze, biegnę. Czuję się jak przywódca stada. Jak tak za mną biegną. Trochę ich gubię. Gdzie teraz? Tu. Aha, zataczamy kółeczko. No spoko. Dziki wyścig zakończony. Ojej! Ojej! On tu jest! Wygraliśmy! To było takie zabawne. Chciałabym to robić cały czas. Och, spójrz, co za piękny koń. Chciałabym mieć konia. Ale hej, złapaliśmy Night Trust. To może być Night Trust. Oznacza to, że spełnią się wszystkie nasze marzenia. Czy możemy udawać, że to mój koń? Proszę, myślisz, że mogę go przytulić? Myślisz, jeśli będę bardzo ostrożna? Nie wygląda na to, że on chce, żebym go przytuliła. Naprawdę? Pokażesz mi, jak zbliżyć się do konia i pogłaskać go? O wow, jesteś prawdziwą zaklinaczką koni. Jesteś najlepsza. Widzisz mój uśmiech? Jestem taka szczęśliwa, że chyba zacznę krzyczeć. Jeśli pokażesz mi, jak zbliżyć się do konia i pogłaskać go, obiecuję, że będę tu stała spokojnie w ciszy. Okej. Delikatnie głaszcz. Ojeju, jakie słodkie! Oni powinni dodać taką animację. Wydaje się być taki spokojny. Lubię cię, jesteś taka super. No. <laughs> Wydaje mi się, że Nightrust mnie lubi. Jego grzywa jest taka miękka i przytulna. Od teraz nazywasz się Night Trust. Jesteś królem koni i należysz do mnie. Tylko do mnie. Ty mój piękny mały konisiu. O Boże, że ja muszę to czytać. <laughs> Mam lepszy pomysł. Przysięgam, że jest najlepszy.
Co ty na to, żebyśmy zrobiły mały wyścig? Tak, ty na Rock Ridge, a ja na Night Trust. Proszę, obiecuję, że to tylko jeden mały wyścig i wrócimy później do domu, ok? Dlaczego wyglądasz na taką niepewną? No chodź, pomóż mi wsiąść na Night Trust. Lubi mnie, nie będzie miał nic przeciwko. Okej. Powiedziałam ci, że będzie w porządku. Jest super, spokojny i przyjacielski. Jadę na królu koni, ha, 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 ale super. <laughs> Bez trzymanki. Chodź, Night Trust, na księżyc i jeszcze dalej. Dlaczego on nie jedzie? Dlaczego tylko stoi? Ach, chyba wiem. Dzięki za wyjaśnienie. Spróbuję tego. No dalej. Dlaczego robi coś takiego? Spokojnie, Night Trust. Nie chcę się uspokoić. Co powinnam zrobić? <laughs> Fajne. Wow, jak to zrobiłaś? Od razu go uspokoiłaś. Dzięki za pomoc, ale chyba poradzę sobie sama. A może jednak nie? Jak mam go zatrzymać? Zrywa się nagle z Madison na grzbiecie. Musisz za nim pojechać jak najszybciej. Zatrzymaj go, zanim Madison zostanie ranna. Pięknie. Tak naprawdę to nawet nie wiem, gdzie mam jechać. Oddalę sobie trochę mapę, żeby było widać. Stój! <laughs> No, a teraz ja się nie mogłam zatrzymać. To było niesamowite. Powinniśmy to powtórzyć. Koniecznie. Razem z Rock Ridge pojawiłaś się znikąd. Dzięki. Przepraszam, że cię wystraszyłam. Muszę iść już do domu, ale zobaczymy się wkrótce. Bye. O, on jej macha, ale fajnie. Ale oni fajnie to zadanie zrobili, kurczę. Jedno z lepszych tak naprawdę, bo ostatnio co dodają w aktualizacjach to jakieś dziwne świnki i nic z zadań. Akurat tutaj w południowym kopycie nic się nie dzieje. Epona też teraz została sama, tak sama sobie. Marchewki, obiecuję ci, że będę ostrożna. Próbowałam wcześniej jeździć na dzikich koniach, ale to było absolutnie najlepsze. To było mega. Wracać do domu. Czy mogę usiąść z tobą na grzbiecie? Ponieważ jestem księżniczką, na którą rzucono zaklęcie. Zaklęcie może być zdjęcie, jeśli odrobię swoją pracę domową, albo cóż, to brzmi okropnie. Powiedzmy, tak, test mądrości. Dobrze, dobrze. Podążaj za Madison do źródła dźwięku. A gdzie jest mój koń? Aha. Podążaj za Madison, a ona siedzi na moim koniu. No i świetnie.
O, wow! Ale to było fajne. Wygląda na to, że się zbliżamy. Też to słyszysz? Dlaczego wyglądasz na taką zaniepokojoną? Konie? Masz rację, to brzmi jak cała masa kopyt, które tędy się przemieszczają. To muszą być dzikie konie. Tutaj, spójrz, widzę je, są naprawdę w dużym pośpiechu. Coś musiało je wystraszyć. Masz całkowitą rację, musimy się ukryć. Ale gdzie? Jak myślisz, gdzie powinniśmy się ukryć? Chyba tutaj są jakieś krzaki, widziałam się błyszczy coś. Jakbyście słyszeli jakieś dźwięki, to Godziak tam z tyłu siedzi i się nawet nie przywita. <laughs> Było naprawdę blisko. Ciekawe, czemu uciekają. Czekaj, ten dźwięk, który słyszałam wcześniej. Chodź, coś wystraszyło konie i chcę wiedzieć, co to było. To mogli być piraci albo pustelnik, powiedział im o duchu konia. Chodź, szybko. To ten dźwięk, który słyszałam wcześniej. Tam chyba dwa razy ona coś napisała, coś powiedziała, ale nie jestem pewna, bo tak szybko przeczytałam. A właśnie, tu się nie da zejść na dół. Prom. Piraci, duch czy co? Prom to dziwne, prom stąd nigdy nie odpływają. Jedyny prom, który odpływa, to ten z zatoki. Słyszałam, jak babcia opowiadała milion razy o niebezpiecznych wodach wokół wyspy, które powodowały zatonięcie statków i okrętów. Dlaczego prom miałby odpływać stąd, a nie z zatoki? Coś podejrzanego się tutaj dzieje. Myślę, że to może być sprawa dla dwóch detektywów. Chcesz pomóc? Chcesz? Jej, razem rozwiążemy tę tajemnicę. Jestem prawie pewna, że to łódź nawiedzona przez duchy koni. Też tak myślisz? Pytanie, co ona tu robi? Detektywie Lorraine, wyobraź sobie, że to piraci i teraz próbują gdzieś ukryć tajemniczy skarb. Chodź, nie zaszkodzi spojrzeć trochę. Znajdziemy skarb kapitana Złoty Ząb. Jeśli ty zajmiesz się Terenem. <laughs> Tutaj ja zacznę szukać tam. O wow, PD za 20. Przeszukaj plażę, następnie porozmawiaj z Madison. Ale jak ja mam tam zejść? Da się? Nie! Chyba jakoś się da, ale nie tędy, gdzie wjechałam. Czekajcie, ja stąd wybrnę. Albo nie. Aha, udało się. 1 z 3. Znalazłaś odciski stóp na piasku. Musieli to być ludzie. 2 z 3 i jeszcze jedno w tę stronę. Okej, ale powiem wam, że fajne są te zadania, naprawdę. Nic to było dziwne. Konie były tutaj na plaży, możesz to zauważyć po odciskach kopyt, ale dlaczego są tutaj również odciski stóp i ta lina? Jak myślisz, co to może znaczyć? Zgadzam się, że dzieje się tutaj coś bardzo dziwnego. Myślisz, że to przemytnicy, piraci? Co za dobry pomysł, masz całkowitą rację. Babcia albo mama, albo tata być może wiedzą coś o promie. Powinnaś zostać nazwana doskonałym detektywem. Brzmi to bardzo dobrze. Chodź, pojedziemy do babci. Jeśli ktoś będzie coś wiedział na ten temat, to będzie ona. Zazwyczaj jest w latarni morskiej. Pojedź do latarni. Okej, plus 25, spoko. Bardzo fajnie. Dobra, wiecie co, tu jest taki kawał, to ja to przyspieszę, jak będę jechać. Okej, jesteśmy. Doskonały detektyw. Detektyw. Tu jesteś, Madison. Witaj ponownie, miło cię widzieć. Dzięki za odnalezienie, Madison. Madison, jesteś bardzo późno. Powinniśmy zacząć odrabiać lekcje wieki temu. Zabierz swoje książki i zaczynamy. Co to jest?
Babciu, poczekaj, ja i Lorraine musimy najpierw z tobą porozmawiać. To naprawdę bardzo ważne. Dziękuję za odnalezienie Madison i przyprowadzenie jej do domu, ale teraz musi się zająć lekcjami. Zbliża się test i musi bardzo dużo przed nim zrobić. Nie uważam, że kłamiecie, ale jest bardzo mało prawdopodobne, że prom zatrzymał się na plaży. Może zboczył on z kursu, a może po prostu mgła gęsta jak mleko spłatała wam figla. Ludzie mówią, że widzieli o wiele bardziej dziwne rzeczy na morzu niż zwykły prom. Wszystko od powrotu po syreny. Tak więc, Madison, zabieraj się za książki i wracamy do lekcji. Babciu, przyrzekam, wiem co widziałam. To był prom i coś na nim było. Okej, okej, pójdę i wezmę się za swoje książki. Psst, Lorraine, spotkajmy się na dole farmy. O, dostanę jakąś koszulkę. Jaką, jaką? Wiatroszczelny. No, spoko. Gdzie ona jest? Tak daleko. Ten odcinek będzie bardzo długi. <laughs> Bardzo długi. Ale zobaczcie, już mam tyle od 18 poziomu. Nawet nie wiem, kiedy to schodzi tak naprawdę. Zadania robię tylko nagrywając tutaj z wami. Nie robię nic sama. Jedynie jak gram sama, to sobie wbijam poziom nie sobie, koniu. Koniowi, koniu. Ups, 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 ups. A poziom cały czas leci do przodu i to jest fajne, fajnie. Świetnie, muszę teraz wrócić do babci, ale obiecuję ci, że razem rozpracujemy, co się stało z tym promem. Do zobaczenia później. Tak naprawdę muszę uciekać. Jestem super spóźniona ze wszystkim. Och, czekaj, oczywiście, tata poprosił mnie, żebym dała ci to, kiedy brałam swoje książki. Najwyraźniej to podziękowania za pomoc na farmie. Pokażcie tą książkę tak z przodu. Książkę, o. Tą koszulkę. No, całkiem spoko. Rybacka, tak jakaś. Okej, jest tutaj jakaś poczta czy coś? Chyba nie. Dobra, to co? Tutaj na razie są zadania zrobione, tak? Tu już nic nie ma, pusto. Pustelnika. Dobra, to jedziemy do mur na chwilę. Zobaczymy, co tutaj kto nam odpisał. Aha, i właśnie, jeżeli chcecie, to piszcie do mnie wiadomości tutaj na pocztę w SSO i wtedy będziemy sobie razem ją czytać na filmikach, jeśli chcecie. No, teraz nagrywam i bardzo Cię pozdrawiam, Rose Steel Park. <laughs> Także właśnie, jeśli macie ochotę, to piszcie do mnie. Co? Jeszcze jakaś wiadomość?
Nie, no to... Dziękuję, jesteś wspaniała. O, ja też dziękuję. W ogóle Wam dziękuję za to, że jesteście, za to, że jest Was naprawdę coraz więcej. Ja już nawet po prostu nie jestem w stanie zliczyć, ile dziennie subskrypcji mi wbija na kanał, bo naprawdę już się gubię w tych wszystkich liczbach. Ja Wam dziękuję w tej chwili za oglądanie. Pamiętajcie o łapkach w górę, o subkach nawet już nie muszę Wam przypominać. No i co? To by było na tyle. Także do następnego razu i cześć!